Nareszcie, nareszcie, nareszcie. Shalom, witam wszystkich. Nareszcie, proszę Państwa, wydaliśmy Księgę Psalmów. Pierwszych 50 psalmów, ale z tak bogatymi komentarzami jak w Torze Pardes Lauder. Więc myślę, że będzie to dla Państwa bardzo odkrywcza pozycja. Księga Psalmów, oczywiście ta księga najbardziej znana, można by powiedzieć, wśród ksiąg biblijnych. I tutaj nareszcie proszę zobaczyć Księga Psalmów i okładeczka jest tutaj. I myślę, że od samego początku będzie to duże zaskoczenie, ponieważ, jak wiadomo, Księga Psalmów zaczyna z Ashrei Ha'ish, co zwykle było tłumaczone przez Septuagintę, przez Wulgatę jako Makarios Aner, czyli błogosławiony jest ten człowiek, ten mąż, Beatus Vir, a tutaj Państwo zobaczycie całkowicie nowe tłumaczenie, które jest na podstawie Rav Samson Refoel Hirsza, Ashrei Ha'ish, naprzód dąży człowiek. Więc tutaj jeszcze można zobaczyć początek tej, jest bardzo duży wstęp, bardzo istotny, a jest jakiś ponad 300 stron jest tych pierwszych 50 psalmów, więc naprawdę się bardzo cieszę, że już mogę Państwu przedstawić tą nową pozycję Stowarzyszenia Pardes. I zalecałbym nie zwlekać, ponieważ to znaczy już ten piątek książka, mamy dostać książkę z drukarni i nakład nie jest bardzo obszerny, ponieważ takie są czasy, więc polecam Państwu, żeby jak najbardziej zamówili, bo może po prostu za chwilę tylko będzie na Allegro za kilkaset złotych. Więc jeszcze raz dziękuję wszystkim za wspieranie Pardesu przez te lata i kontynuujemy. I naprawdę jest to pozycja bardzo wyjątkowa. Shalom, shalom.